Witam Państwa. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Państwu piłkę do drewna suchego. Piłkę dla profesjonalistów Tajima 360 Magnum. Tutaj może pokaż. Jest tą, weźmiemy piłeczkę. Teraz wybierzemy sobie tą piłkę. Proszę bardzo. Piłka charakteryzuje się tym, że ma bardziej brzeszczot twardszy. Powlekana jest teflonem. Teflon jest po to, żeby się nie przywierały podczas cięcia, nie przywierały wióry. Ząbki troszeczkę ma gęściej poukładane. Jak widać gęściej, tak, ale ma większe ząbki niż poprzednie, które pokazywałem też, które były do drobnego drewna. Tamte były bardziej do takich delikatniejszych prac. Tą piłką już można ciąć tego typu narzędzia, deski, tego typu krawędziaki jakieś, podcinać. Ciesielkę nawet wykorzystywana jest do ciesielki. Bartuś, podejdź może. Ja sobie zawołam tutaj pomocnika. Bartuś, chodź, przytrzymasz deseczkę tatusiowi, bo będzie mi latała, bo jest duża deska. Usiądź tutaj. Tak, usiądź, tak, usiądź Bartusiu, tak, o. I to jest najlepszy, najlepszy pomocnik. Pokażę Państwu, jak to już myśmy się bawili tą piłeczką. Bardzo elegancko tnie, rewelacyjnie. Tak jak każda piłka japońska, tniemy tym do siebie. Bez żadnych oporów, bez niczego idzie. Tutaj może nawet nam nie będzie tak bardzo potrzebna przy takich nieoheblowanych deskach, nie? Nie będzie potrzebna jakość cięcia, ale proszę zobaczyć, że i tutaj przy tym brzeszczocie rewelacyjnie to się sprawdza. To charakteryzuje piłki japońskie, piłki Tajima, które wykonane są bardzo profesjonalnie, z bardzo wysokiej jakości towarów, produktów. Także na pewno przy użyciu piłek Tajima będą Państwo bardzo zadowoleni przede wszystkim z jakości wykonanej pracy, z lekkości pracy. Nie będzie trzeba wkładać tyle siły, co w przeciętną piłkę. Dlatego polecam zakup tej piłki. Jest bardzo, bardzo jest porządnie wykonana. Aluminiowa rączka jest. Także to jest tak dobrze wszystko trzyma w ręce. Ergonomia, dopasowanie do dłoni.
Jak widać, ten akurat model, który mam w ręku, przeszedł już swoje wiele testów, wiele prac i dalej ząbki są ostre, dalej można nimi pracować. Co wynika z tego, że jakość towaru, który jest tutaj zastosowany, a mianowicie stali, jest to jedna z najlepszych stali, które wykorzystują Japończycy do produkcji tych brzeszczotów.